Jak się mieszka na tej dzielnicy?
Proszę pana, cudownie. Odpowiedź prawdziwa.
A jakieś minusy pani zauważa tutaj?
Za dużo samochodów.
Mhm. Gdyby mogła pani coś zmienić, to co to by było?
Ograniczenie prędkości dla samochodów.
Mhm. A jeśli chodzi o bezpieczeństwo?
A nie, nie, to wszystko spokojnie. Dobrze. Dobrze, tak. Jest po prostu dobrze.
Spokojnie.
A jakie są plusy i minusy mieszkania tutaj?
Nie ma dużego ruchu samochodów.
A minusy jakieś?
Nie ma. Zimą nie odśnieżają.
Gdyby mógłby pan coś tutaj zmienić, co to by było?
Asfalt. No, chyba nie.
A jeśli chodzi o bezpieczeństwo, czuje się pan bezpieczny?
Jak pan widzi.
Chcielibyśmy zapytać panią, jak się mieszka na tej dzielnicy?
Dobrze.
Jakieś plusy, minusy te mieszkania tutaj?
No tak w miarę dobrze jest, nie, nic się nie narzeka.
Mhm. A jeśli chodzi o bezpieczeństwo, to jak się pani czuje?
No <laughs> czuję się dobrze, no bo nigdzie nie chodzę, stara jestem, to już siedzę w domu. I dobrze w sumie jest.
Dobrze się żyje. Dzielnica jest spokojna, jesteśmy zadowoleni. Blisko jest park Bażantarnia. Fajni sąsiedzi, także wszystko jest dobrze. Podoba się.
A czy jakieś minusy jednak pan znajdzie?
Minusy? Nie. Jestem zadowolony.
A jeśli chodzi o bezpieczeństwo, jak to wygląda tutaj?
Bezpieczeństwo? No według mnie jest bardzo, bardzo bezpiecznie. Mieszkam tu kilkanaście lat i do tej pory nie było jakichś, jakichś wydarzeń takich typu włamania czy coś. Przynajmniej u mnie, odpukać. Także wszystko jest dobrze.
A gdyby mógłby pan jednak coś zmienić, czy byłoby coś do zmienienia?
No na pewno można chodniki poprawić, tak? Ulice poprawić, to zawsze coś do zmiany, nie? Ale generalnie jest, jest dobrze, nie?
Byśmy zapytać panią, jak się mieszka tutaj.
Bardzo dobrze. Ja tu mieszkam od urodzenia, proszę pana. Jestem bardzo zadowolona w tej dzielnicy, jest tak cudownie. Ludzie są przesympatyczni, sąsiedzi są wspaniali, także jeden drugiego pilnuje, jak ktoś obcy, to wszyscy wiedzą, że ktoś obcy idzie, także naprawdę jest fajnie.
Mówi pani w samych superlatywach, a może jednak jakieś minusy znalazłaby pani tutaj, mieszkając tutaj?
Minusy może to, że tu młodzi się wprowadzili, niektórzy, na przykład tam mm, właścicieli dzieci lub wnuki jak przyjeżdżają, to jeżdżą jak szaleni. A tutaj jednak dzieci jeżdżą i rowerkami, i, i na deskorolkach i tak dalej. Także tutaj jedynie tylko to, że jeżdżą czasami jak, jak wariacie, że tak powiem, nie? Ale jedynie tylko ten plus, to jest jedynie minus raczej tego wszystkiego, nie? Tak to nie, bardzo fajnie tu się mieszka, cichutko, spokój. Rano można wyjść na ogrodzie kawę wypić, wieczorem można siedzieć do 11 grillować. Nikt nikomu nie ma do nikogo pretensji, że ktoś sobie grilluje. Nie, naprawdę bardzo fajnie się mieszka.
A czy gdyby mogła Pani coś zmienić, co to by było?
Chodniki przede wszystkim. Chodniki, ulice. No i może tak by się przydały zrobić takie, wie pan, te bałwany, jak to tak zwane, jak to się tam mówi, nie? Żeby, żeby, tak, żeby wo- po prostu wolniej jeździli, bo niektórzy, nawet ci, którzy tutaj nie mieszkają, a przyjeżdżają do kogoś, to czasami jeżdżą jak, jak szaleni.
Spowalniacze, tak.
To się od razu rzuca, bo jednak swój to jak jedzie, to już jedzie wolno, bo wie, że tu dzieciak jest, tam jest dzieciak, że wyskoczy, że to, to jednak jedyny, jedyny minus tego wszystkiego. Tak to bardzo fajnie się mieszka.